Wielkie otwarcie nowego portalu sportall kropka p l. Wszystko o sporcie zaszczycił swoją obecnością kapitan Śląska Wrocław Dariusz Sztylka. Darku, jaki to był rok dla ciebie, jaki to był rok dla Śląska Wrocław?
Na pewno bardzo udany, szczególnie dla Śląska Wrocław. Po siedmiu latach wróciliśmy do Ekstraklasy, do tego pół roku w Ekstraklasie naprawdę sądzę, że zadowalające wszystkich i kibiców, i działaczy, i przede wszystkim nas piłkarzy, więc oby następny rok nie był gorszy.
No właśnie, z, z jakimi nadziejami wchodzicie w następny rok i w następną rundę rewanżową, bo mówi się, że Śląsk Wrocław jest nawet w stanie walczyć o europejskie puchary.
Na pewno tą poprzeczkę sobie wysoko postawiliśmy poprzez bardzo dobrą rundę jesienną i teraz nie wypada nam, żeby ten wynik z, na wiosnę był dużo słabszy. Więc przy odrobinie szczęścia na pewno y, możemy sprawić niespodziankę i, i te puchary są, są na pewno w zasięgu ręki, ale tu też trzeba do tego podchodzić troszkę spokojnie, zależy od transferów, zależy wszystko od y, y, meczy, jak po prostu one nam się ułożą.
Darku, tak na koniec zapytam cię, co zrobić, co piłkarz robi w święta, żeby nie przybrać na wadze i żeby tą rundę rewanżową rozpo- rozpocząć w doskonałej formie.
Na pewno nam się troszkę przyda yy, troszkę luzu takiego, bo po yy, dość intensywnym okresie startowym mamy troszkę luzu, ale dostaliśmy już szczegółowe wytyczne od trenerów yy, i na pewno każdy z nas je spełni i nie ma szans tutaj więcej niż kilogram dwa, żeby, żebyśmy przytyli.
A czego życzyć piłkarzowi na święta? Chyba zdrowia przede wszystkim.
Tak, tak, zdrowia i, i troszeczkę ruchu.
Dziękujemy bardzo.